I słowa Szymbalska, nic dwa razy. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny rodziliśmy się bez sprawy i pomrzemy bez klutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtęższymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani rada. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednak spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię Ktoś by przy mnie głośno, tak mi było jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża? Jak wygląda róża? Czy to kwiat? A może kamień? Czemu ty się, zła godzina, z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. Śmieknięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie jak przy krople czystej wody.